Cześć, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam ćwiczenie na mięśnie czworoboczne naszych pleców, konkretnie na część poprzeczną, czyli środkową, która jest odpowiedzialna za ściąganie łopatek do środka, do kręgosłupa, czyli za tak zwaną retrakcję. I właśnie to będzie nas dzisiaj interesować. Warto na wstępie tego materiału zaznaczyć, że na pierwszy rzut oka widzimy na naszych plecach przede wszystkim mięśnie najszersze grzbietu i potem czworoboczne. Tak w uproszczeniu mówimy, że najszersze odpowiadają za szerokość, a czworoboczne za grubość. Czy tak jest? No mniej więcej tak, ale oczywiście za to, jak wyglądają nasze plecy, odpowiedzialne jest nieco więcej mięśni, a także genetyka, ustawienie właśnie tutaj przyczepów, obojczyka, wszystko to wpływa na to, nawet nasza miednica, jak ten grzbiet wygląda. Ale do rzeczy. Dzisiaj przedstawię wersję na maszynie typu hammer, czy ze stosem, czy z wolnym obciążeniem, gdzie będziemy z podparciem na klatkę piersiową czy nasz tułów mogli przyciągać ciężar, czy też po prostu wiosłować w taki sposób, że nasz czworoboczny, ta część poprzeczna, środkowa będzie naprawdę solidnie aktywowana. Na początku oczywiście możemy tutaj sobie dostosować odpowiednio regulację na maszynie i będzie to zarówno wysokość siedziska, albo ta podpórka na plecy, odległość, tak żebyśmy mogli tutaj mieć odpowiedni zakres ruchu dla pracy naszych mięśni. Na większości maszyn mamy takie regulacje, więc na pewno ich odpowiednie tutaj ustawienie będzie wpływało na to, czy pozycja ciała będzie odpowiednia, czy będziemy mogli komfortowo w stabilnej pozycji ciała po prostu przyciągać ciężar. Co warto zaznaczyć, aby aktywować mięśnie czworoboczne grzbietu, w szczególności tą część środkową, musimy pracować w takim ułożeniu naszych ramion, aby, no co tutaj dużo mówić, łokcie nie były blisko tułowia. My właśnie musimy mieć tu je odpowiednio oddalone, pracować w odpowiednim odwiedzeniu ramion. Proponowałbym, żeby było to mniej więcej między 80 a 50 stopni, jeśli chodzi o ramiona, ustawienie ich względem naszego tułowia. Czemu nie przy tułowiu? Ponieważ wtedy tutaj głównie będzie pracował mięsień najszerszy. Materiał o tej wersji ćwiczenia już jest na kanale. Także kiedy ramiona będą bardziej odwiedzione, wówczas pracę przejmie mięsień czworoboczny grzbietu. Chcemy pracować tutaj mocno naszymi łopatkami.
Co warto zaznaczyć, nadgarstki powinny być przedłużeniem naszych przedramion. W trakcie ćwiczenia ich nie wyginamy. Wpływamy na wolniejszą fazę ekscentryczną, czyli tą, kiedy ramiona wychodzą do przodu. Tutaj rozciągamy nasze plecy, nasze łopatki. Możemy wykonać dynamiczniejszą fazę koncentryczną, czyli tą, w której to właśnie te łopatki ściągamy do siebie, kiedy ramiona idą w kierunku linii tułowia. I co ciekawe, w przypadku mięśni najszerszych grzbietu nie chcieliśmy jakoś bardzo przekraczać łokciem linii tułowia. Tutaj możemy pójść tymi łokciami za tułów, żeby mocno dopiąć nasze łopatki i wykonać tak zwaną retrakcję, czyli po prostu ściągnięcie ich do środka. Moja propozycja to 3 serie po na przykład 10 dość ciężkich powtórzeń, tak żeby ten czworoboczny grzbietu dostał odpowiedni bodziec. Po co jest nam ta podpórka na tułów, na klatkę piersiową? Po to, aby ustabilizować ciało, co w przypadku większych obciążeń, ciężarów będzie naprawdę kluczowe, ponieważ nie będziemy musieli mocno skupiać się tutaj tak na trzymaniu pleców całych prostych i na mocnym spinaniu brzucha. Za to właśnie będzie odpowiedzialna ta podpórka na tułów, na klatkę. My, opierając się o nią, znajdziemy stabilną pozycję i będziemy mogli przyciągać ciężar czy też wiosłować. Chcemy skupić się tutaj, jak już wcześniej wspominałem, na tej części poprzecznej, czyli środkowej mięśnia czworobocznego grzbietu. I co tu bym jeszcze chciał zaznaczyć? W trakcie tego ćwiczenia dbamy o to, aby cały czas lekko wysuwać łopatki przed siebie w trakcie tej fazy ekscentrycznej i ściągać je do środka, co naprawdę jest kluczowe w przypadku fazy koncentrycznej. Możemy pozwolić sobie na tą delikatną protrakcję łopatek do przodu, taką dość subtelną, bo to też nie o to chodzi, żeby ten bark wyleciał cały w przód, żeby go tak wynieść do przodu za mocno, bo wtedy stracimy po prostu te czucie mięśniowe. Ale też nie chodzi nam o to, żeby skracać tutaj ruchy. Praca na takich maszynach typu hammery, czy właśnie takie z wolnym obciążeniem, czy stosowe, naprawdę pozwala dość solidnie przetrenować tą część poprzeczną, która, jak już wcześniej wspominałem, kolokwialnie odpowiada za grubość naszych pleców. W trakcie ćwiczenia dbajmy o to, aby barki nam nie uciekały do góry. My nie chcemy tutaj włączać tej części zstępującej, czyli kapturowej mięśni czworobocznych. My od tego mamy inne ćwiczenia, między innymi szruksy. W trakcie tego ćwiczenia zapieramy się odpowiednio nogami, jeżeli mamy takie specjalne podpórki na stopy, takie pedały lub jakieś kolumny, które ja wstawiłem właśnie tutaj na dole swojej maszyny, żeby mieć tą stabilną pozycję ciała. Staramy się nie przeprostowywać swoich pleców, nie wyginać odcinka lędźwiowego.
Naszym zadaniem jest tutaj mieć no mniej więcej te plecy proste i po prostu pracować odpowiednio łopatkami i naszymi ramionami. Co ciekawe, mięsień czworoboczny grzbietu nie przyczepia się do naszych ramion. Mówię tutaj o części poprzecznej. My musimy skupić się na pracy właśnie tutaj, że tak powiem, łopatkami i ruchem barków, tak? Najszerszy przyczepia się na kości ramiennej. Tu takiej sytuacji nie mamy, więc naprawdę skupmy się na tych łopatkach. Podkreślam jeszcze raz. Konkretny ciężar i 3 serie po 10 powtórzeń to naprawdę będzie solidna opcja. Nie wyginamy głowy, nie zadzieramy tutaj jakoś właśnie jej przesadnie. Musimy w stabilnej pozycji ciała pracować. Po to jest ta maszyna tak skonstruowana, ta podpórka właśnie na tułów, żebyśmy mogli przy dużym ciężarze odpowiednio tutaj zaktywować mięsień czworoboczny grzbietu. Jakie chwyty polecam? Właśnie nachwyt będzie bardzo dobry. Może być oczywiście chwyt neutralny, pod chwytem raczej nie będzie to komfortowe do wykonania. Tak samo nie za bardzo polecam wersji jednorącz, bo będziemy tracić tą pozycję. Ramiona są uniesione dość wysoko, więc po prostu będzie nam tutaj ta pozycja się wyginała, uciekała. Nie będziemy mieli też zresztą z sytuacji, gdzie wiosłujemy jednorącz na czworoboczny grzbietu, jakichś większych korzyści. W przypadku najszerszych rzeczywiście wiosłowanie jednorącz może być lepsze, żeby rozciągnąć i dopiąć ten mięsień. Co ciekawe, czemu nie zalecam wersji, gdzie wiosłujemy na wysokości naszych barków łokciami, czyli ten kąt między ramieniem a tułowiem to 90 stopni, kąt prosty, bo wtedy mamy tą pracę tyłu barku. Czy to jest błąd? No niekoniecznie, ale myślę, że najbardziej komfortowo będziemy wiosłować na część tą poprzeczną mięśnia czworobocznego grzbietu wtedy, kiedy ramiona, łokcie są właśnie ustawione na wysokości naszych łopatek. I pamiętajcie, że przyciągając ciężar utrzymujemy nadgarstki w przedłużeniu naszych przedramion. Nie wyginamy ich tak, żeby tutaj tej trajektorii ruchu po prostu nie wypaść, nie wyskoczyć, nie przeciążać swoich stawów. Jakich błędów nie chcemy tutaj popełniać? Przede wszystkim no co, no nie szarpiemy tym ciężarem, nie wyginamy się z odcinka lędźwiowego, nie uciekamy do tyłu, nie skracamy ruchu, jakieś takie niepełne zakresy, niepełne ruchy, to będzie błąd. Złe ustawienie, zła regulacja właśnie tej podpórki na brzuch, na klatkę piersiową, złe ustawienie podpórki, znaczy siedziska na nasze pośladki, bo często właśnie tym odpowiednim ustawieniem siedziska możemy wpłynąć na to, w jakiej pozycji wiosłujemy. Nie każda maszyna ma takie regulacje, więc musimy się jakoś tutaj naprawdę odpowiednio dostosować do tych uchwytów, tak żeby ten kąt był odpowiedni. Także maszyny są różne, więc będziecie musieli tutaj znaleźć swój pomysł na to, aby odpowiednio wiosłować, tak? No i co, nie machamy całym ciałem, nie wyginamy się, nie zakładamy też za dużego ciężaru, gdzie po prostu walimy w swojego, a nie wiosłujemy.
Mały ciężar to też będzie błąd taki, gdzie nic nie czujemy. Fajnie byłoby, żeby pod koniec te ostatnie jedno, dwa powtórzenia były naprawdę ciężkie i wtedy możemy nawet delikatnie szarpnąć. Jest to według mnie bardzo dobra maszyna na mięśnie czworoboczne grzbietu. Tą część poprzeczną możemy z niej skorzystać, a jeżeli takowej maszyny nie macie, to pamiętajcie, że możecie również użyć T-bara w szerszym takim nachwycie z podparciem na brzuch, na klatkę piersiową. Możecie również wiosłować sztangą w tym większym odwiedzeniu ramion, czy wykonać to ćwiczenie bez podpórki na tułów na wyciągu poziomym. Także na pewno znajdziecie jakiś wariant dla siebie, ale uważam, że ta maszyna naprawdę jest bardzo dobra, skuteczna i przede wszystkim wpływa na stabilną pozycję naszego ciała, gdzie komfortowo możemy przyciągać ciężar do siebie. Dziękuję za uwagę. Do celu z pasją. Cześć!